No siema, kurewki. No, pewnie myślicie, że kurwa woda mi się wyjebała pełna. Ech. Cóż. Czekaj, uchwycę sobie coś. No bo tam gwiazda jest, nie? Jakaś. A pewnie chuja widać, nie? Bo oczy widzą inaczej. No. Nawet tutaj widzę, jak balkon się tam, tamten wyższy świeci trochę. Czy jakie mam to? Kurwa. Coś tam widać, coś tam nie widać. Ale mam nadzieję, że chociaż trochę widać. No, księżyc wkrótce wyjdzie. No i postaram się go nagrać. O ile go zauważę tak wysoko. Nie? Dobra, to do zobaczenia, do następnego. Elo.